Cześć! Jest kilka takich rzeczy w nastawieniu, które warto jest zrozumieć, jeżeli chcesz się odchudzić i utrzymać tą wagę. Cześć, ja jestem Ania Sośnierz, od ponad 8 lat zajmuję się tym, że odchudzam zapracowane kobiety, także bardzo mi będzie miło, jeżeli zostaniesz tutaj na dłużej, dasz kciuka do góry, a ja będę w stanie Ci regularnie dostarczać 2 wideo w tygodniu i pomagać się wspierać właśnie w tym procesie. Więc jeżeli chodzi o nasze nastawienie, to jest duży problem właśnie z tym, że osoby, które chcą się odchudzić, ja tutaj głównie pracuję z kobietami, chociaż też mam fajne sukcesy z mężczyznami, natomiast w większości, to ponad 95% w zależności od platformy, osób, które mnie obserwują, to są kobiety, więc mówię dlatego do Ciebie, czyli do kobiety. Więc jeżeli chodzi o pierwszą z takich rzeczy, to my siebie zostawiamy na ostatnim miejscu i nie mam zamiaru Cię wprowadzać w jakieś poczucie winy, bo bardzo często to jest tak, że my kobiety mamy albo dzieci, albo tak jak ja opiekowałam się moją mamą przez pewien czas i miałam priorytety poukładane bardziej na zewnątrz. Ostatnio prowadziłam kilka dni temu taki wykład odnośnie siły stresu. Jedna z kobiet opowiadała właśnie o tym, że ma rodzinę, ma dziecko i zajeżdża się tak bardzo mocno pracując, do momentu, aż dochodzi już do tego, że nie jest w stanie wziąć więcej już po prostu na siebie i wtedy musi odpocząć, wtedy właśnie też idzie na jakiś masaż i stara się zrobić właśnie coś też wtedy dla siebie. I to jak my to zauważamy, że w taki sposób funkcjonujemy, to warto jest sobie jeszcze nie dowalać, czyli nie mówić, o Jezu, nie powinnaś tak robić, powinnaś robić inaczej. Nie. Zamiast tego warto jest popatrzeć sobie na to, czy w taki sposób wyobrażasz sobie dłużej żyć. I powiem Ci teraz przykład mojej mamy, która była cudowną osobą, która umarła już 8 lat temu. I mama była właśnie była super, była kochana, była bardzo pracowita, była taką oporą właśnie i finansową, i nie tylko dla nas. Natomiast nie ma takiego dnia, w której nie marzyłabym o tym, żeby ona była koło mnie. Więc po co Ci o tym mówię? Po to właśnie, żeby zwrócić uwagę na to, że jeżeli my będziemy siebie zawsze odkładać na ostatnie miejsce, to co się później stanie? To później się stanie właśnie to, że jest takie prawdopodobieństwo, że szybciej po prostu skończymy nasze życie i jednocześnie zostawimy dzieci, bliskich właśnie z takim poczuciem winy, że to przeze mnie nie była ona w stanie, bo musiała pracować, zarabiać na nas, nie była w stanie po prostu też zadbać o siebie. Więc nie chcemy czegoś takiego ani dla Ciebie, ani dla Twoich bliskich, więc warto jest już teraz powiedzieć sobie, jestem warta i wprowadzać krok po kroku zdrowe nawyki. Więc najpierw to jest kwestia decyzji, jeszcze nie umniejszania sobie tylko decyzji. Druga rzecz jest taka, że w dużej mierze kobiety Myślą i kojarzą właśnie dbanie o siebie, czyli ten proces właśnie odchudzania, zdrowa dieta, treningi, nawadnianie, wysypianie, że to jest po prostu coś mega trudnego i że to są jakieś mega wyrzeczenia. I dzisiaj właśnie miałam taką rozmowę z moimi klientkami w programie Jesteś Warta. My tam w sobotę mamy spotkanie albo w temacie takiego diet coachingu, albo w temacie nastawienia. I dzisiaj właśnie pod sam koniec jedna z moich nowych klientek powiedziała mi: słuchaj Ania, dla mnie to było szokujące, że Ty nas uczysz i pokazujesz i tego mi właśnie brakowało, że pokazujesz nam, że to dbanie o siebie nie jest właśnie wyrzeczeniem. Ja mówię, no nie jest, to jest właśnie taka forma miłości i szacunku do siebie. To jest taka forma, że my nie odejmujemy sobie nic od życia. My sobie odejmujemy, jakby odpychamy tą starą wersję siebie, która nie dbała o siebie, dla której wszystko inne było ważniejsze. I budujemy siebie, budujemy tą osobistą sprawczość, budujemy właśnie siebie jako taką silniejszą wersję, jako taką wersję, która przecież zna swoje granice, jako taką wersję, dla której dbanie o siebie to jest przywilej. Czyli pójście na trening, czy zrobienie treningu, to jak właśnie Jesteś Warta. Trenujemy tam, nawet jest 5 treningów w tygodniu, jak ktoś chce. Natomiast namawiam do 3, na początku do 2. Więc to, że przychodzimy sobie na trening, odpalamy Zooma, ćwiczymy, to to jest przywilej. To jest po prostu, to w taki sposób traktują siebie osoby, które siebie kochają. Przedsiębiorcy, którzy chcą przez długie lata prowadzić firmę na wysokim poziomie, sportowcy zawodowi i osoby, które są produktywne. Więc my też tak chcemy, co nie? Kto z nas nie chciałby mieć po prostu lepiej ogarniać siebie i swojego świata, swojego życia, żeby mieć piękne wyniki. Więc to, że my ćwiczymy, to my to robimy właśnie nie po to, żeby nam było gorzej, my to robimy po to, żeby nasze ciała były piękne, po to, żebyśmy miały więcej energii, po to, żebyśmy się czuły zaopiekowane, zatroszczone, że same siebie kochamy. I to jest to, co warto jest zmienić w naszej głowie. Tak samo jak właśnie to, że my się zdrowo odżywiamy, że my się mądrze odżywiamy. I tutaj nie chodzi o żadne skrajności, nie trzeba jeść wszystkiego organicznego, samych karmiwor czy samych warzyw. Nie, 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 nie trzeba nie jeść kolacji czy nie jeść śniadań, bo te wszystkie drogi dowożą tylko i wyłącznie nas do deficytu kalorycznego w czasie odchudzania. To nie o to chodzi. Chodzi o to właśnie, żeby jeść lepszą dietę niż jemy teraz. Żeby wiedzieć, ile konkretnie potrzebujesz tego jedzenia, skupić się na tej odpowiedniej kaloryce, odpowiedniej ilości białka, żeby nie być głodną i żeby się lepiej regenerować, i odpowiedniej ilości błonnika, żebyś jadła dużo warzyw i owoców i żebyś była po prostu zdrowa, miała dużo witamin i energii. Więc taka dieta, ona właśnie nie jest kolejnym wyrzeczeniem, tylko to jest to, że Ty przyzwyczajasz siebie Tak jak do samochodu, nie? Jak masz jakieś wybajeżone autko, no to wiadomo, nie nalejesz tam dziadostwa do środka, nie? To my do naszego ciała też nie chcemy wrzucać po prostu czego popadnie, nie? Jak jemy śmieci, to się czujemy jak śmieci. My chcemy i dajemy naszemu organizmowi właśnie dobre, zdrowe jedzenie. I nie chodzi też znowu o to, żeby jeść 7 razy dziennie jak kulturyści, to jest ich praca. Tylko taka ilość posiłków, żebyś była w stanie tak normalnie funkcjonować, żebyś to nie było znowu kolejnym, wiecie, tylko i wyłącznie mam teraz zdrowe życie, ja teraz będę wszystko inne rzucę, tylko będę robić zdrowie. No nie. Jeżeli mamy na to możliwości, super, why not, nie? Jeszcze przy okazji jakiś fajny rozwój, troszkę tu jakieś szkolenie, tu medytacja, super sprawa. Ale zazwyczaj większość z nas musi po prostu pracować. I nie mamy aż tyle czasu na to, żeby stale siedzieć w kuchni. Więc reasumując, jeżeli zależy nam na tym, żeby teraz dojść do momentu, w którym dbanie o siebie i to, że wyglądasz super, że siebie kochasz i szanujesz, jest dla Ciebie ważne, to warto jest właśnie zrozumieć te rzeczy. Czyli warto jest siebie też potraktować jako priorytet w swoim życiu, co nie oznacza, że będziesz teraz palantem tak zwanym, nie? I mówić teraz tylko ja, ja, ja. Nie, to oznacza, że będziesz z szacunkiem właśnie też zauważać swoje potrzeby i sobie dawać to, co jest Ci potrzebne i mieć świadomość tego, że to wspaniale też wpływa na Twoje otoczenie i na Twoich bliskich. Później to, że Ty dbasz o siebie, ćwiczysz, dobrze się odżywiasz, nawadniasz i wysypiasz, to nie oznacza, że to jest właśnie jakieś wyrzeczenie. To jest forma takiej miłości do siebie i forma traktowania siebie godnie. To jest tak samo jak Maya Angelou, jest taka już nieżyjąca poetka, która mówiła, że mama ją nauczyła przede wszystkim tego, co to jest dobre i co to jest złe i żeby robiła to dobre. I my w ciągu naszego życia często zapominamy, wybieramy chaos, wybieramy, że po prostu jesteśmy zabiegane, wszystko się dzieje, nie mamy czasu i nie ogarniamy tego wszechświata, nie? Jest jeden wielki chaos. I w taki sposób, ja to nazywam i tak rozpoznaję, że ludzie właśnie, którzy nie dbają o siebie, ludzie, którzy na przykład są otyli, czy ludzie, którzy po prostu w nosie mają swoje ciało, nie? Proszę sobie to wyobrazić, bardziej do tyłka by mi się to można byłoby porównać, to oni żyjąc w tym chaosie, oni wybierają złe. Natomiast my, jeżeli my chcemy mieć już teraz dobre życie, to warto jest robić to, co jest dobre, czyli miłość, dawać sobie właśnie dobre pokarmy, dawać sobie właśnie to, co nasze ciało potrzebuje. Więc, kochana załogo, do dzieła. Daj znać proszę w komentarzu, jeżeli to jest taki sposób nastawienia dla Ciebie nowy i czy go będziesz używać. Bardzo Cię do tego zachęcam, bo tak samo jak mnie to bardzo pomaga, to też moim klientkom. Także wspaniałego dnia lub wieczoru i zostań tutaj na dłużej.